Siemka, Kamil.
Siema, witam.
Co tam, byku? Dawno nie graliśmy, trzeba trochę nadrobić teraz tych misji. Trochę nie było odcinków, także mamy trochę do nadrobienia.
No tak, trochę było przerwy pomiędzy nagrywaniem. Tak jak mówisz, trzeba coś nadrobić i zobaczymy, jak tam kolejne misje pójdą. Ostatnio żeśmy poodkrywali trochę, także dzisiaj może coś z tych misji się uda zrobić.
Mamy tutaj misję Odkryj strefę mroku i wydaje mi się, że możemy od niej zacząć i to będzie po prostu misja odcinkowa, co nie? Tak możemy to zrobić.
Możemy pójść, tylko że tam chyba nie jest 30 poziom. Chyba nie.
Nie, bo mam taką misję po prostu, także no mogę wejść, co nie?
Aha, no to spoko, bo tam chyba jest na wyższy poziom, ale to może dalsze misje w strefie mroku. No dobra, to co, lecimy i zobaczymy.
No to lecimy, żeby odkryć i ten.
Mhm.
Cześć Kamil, słuchaj, w ogóle kurczę, rzeczywiście dawno żeśmy nie nagrywali. Trochę czasu minęło.
No trochę minęło, ile jest 2 tygodnie? Nie, ponad chyba nawet.
Tak, tak. U Kamila właśnie regularnie teraz się pojawiają odcinki, które wcześniej u mnie się pojawiły i jego perspektywa właśnie, także zapraszam.
Także.
Link w opisie. Poczekaj, przed sobą mamy wrogów, zaraz dokończę.
Mhm. Tak, dokładnie tak jak mówisz. Dobra, on już jest w gównie.
Nice.
Tak, dokładnie tak jak mówisz, odcinki się pojawiają.
Także tak to teraz wygląda.
Dzisiaj, znaczy wczoraj się pojawił jeden i kolejny się pojawi prawdopodobnie jutro, czyli w środę.
Znaczy wiesz, u mnie to jest, wiesz, że tak powiem.
No tak, jest trochę rozbieżność czasowo, bo ja trochę później zacząłem publikować, ale moja perspektywa jest tak jakby też.
Tak, to regularnie jest wrzucona, także zapraszam. No u mnie teraz jest...
Tu mam jakąś analizę?
Tak.
Echo, ale to jest chyba, byliśmy tu, nie wiem.
Nie. Byliśmy tu? Tak, byliśmy tutaj, no.
A to z poprzedniego pewnie któregoś tego, no.
Dobra, to wychodzimy. No, a u mnie na przykład teraz Metro, także bardzo fajna gierka, bez kamerki sobie grywam. Także przynajmniej coś na YouTube'a się regularnie pojawia i dzisiaj i my jak to nagrywamy, to 18 jest premiera trzeciego odcinka już, najdłuższego, bo 40 minut.
No, jak ci się gierka podoba ogólnie?
A Metro bardzo fajnie, jest klimatyczne. Trochę się sram, bo te potworki są ciężkie do zabicia. A gram na normalnym poziomie, także no.
No, czasem tak, czasem tam jest trochę, tam trzeba walczyć o amunicję, nie? Każdy nabój się liczy.
Tak. Ogólnie Saigon straszny, ale polecam. Polecam ogólnie. Dobra, musimy wejść do środka.
No, Metro Cox gierka też grałem, ogrywałem.
Wchodzimy do strefy mroku.
O, co jest? Zbuntowany 2-0, co to jest?
Dobra, jestem. Bunt.
Mamy coś tutaj z kimś porozmawiać?
A nie wiem, to nie będzie jakiś boss?
This is the shit you need.
Pewnie będzie.
Na razie to są bronie. O, widzisz? Wejście do strefy mroku. Chodzimy, tak? O Jezu, ale to zakłócenia jakieś.
Don't ask for anything Think about buying something next time.
Tak mogą być. Zaraz zobaczymy.
O kurczę. A co jest w tej strefie mroku?
Tutaj są dodatkowe jakieś jednostki mocniejsze i silniejsze.
Warning, now entering dark zone.
Czekaj, jesteś?
Tak, ja już wyszedłem, co nie?
Aha, bo ja weszłem w środek. A, czyli misja ukończona i wyszedłeś z powrotem, tak?
Znaczy, gdzie wszedłeś? Nie, no jestem na zewnątrz, co nie?
Bo ja jestem w strefie mroku, czyli przeszłem przez te drzwi tam, gdzie jest zasięg obcięty, tak jakby.
Ja tak samo, co nie? Nie mam grupy.
A, bo ja mam jakąś niezgodność rank na tym.
Aha.
To możliwe, że się tu nie będziemy widzieć. Co jest dziwne.
Ale jest członek grupy gdzieś tutaj. Ale...
No, widzę cię, czekaj, jesteś? Nie wiem.
No stoisz teraz na mnie, powinien, według mapy. Dobra, czyli dobra, to wiemy, że strefa mroku odpada.
No, według, tak. Strefa mroku, tak. Prawdopodobnie powinniśmy mieć ten sam level, tak mi się wydaje.
Ja będę sobie sam solo grał pewnie strefę mroku, bo to jest level strefy mroku, musimy mieć ten sam.
Mhm.
Ten sam.
Tak, tutaj, no tutaj są ciężkie misje niestety.
No to chyba to.
Dobra, wychodzimy stąd.
Attention. Exiting dark zone.
No sprawdźmy jakąś mapę.
Don't waste my time.
Dobra. Dobra, no trudno, ale to
Readings indicate this area is safe.
Mamy kryjówkę.
nie kojarzę. Nie kojarzę, żeby tak wcześniej było. Może coś zmieniali po prostu.
Warning. You are exiting the safe area.
Dobra, no to mam pomysł inny. Mamy kryjówkę Madison Stand i tam możemy pójść, bo tam chyba nie byliśmy, a tam będą nowe misje, co nie, do odkrycia.
Mhm. No możemy iść.
Także jednak nie strefa mroku, a pewnie Madison Stand. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie.
No pewnie tak, ale dziwne, że ten, chyba że już nie pamiętam, może w jedynce tak była, w dwójce, bo wiem, że kiedyś grałem i wiem, że się wchodziło z różnymi levelami, chyba że może za dużą rozbieżność mamy między levelem.
No. Aha, bo tam było, że wejście od 1 do 14, coś takiego, a ty pewnie, a który masz level strefy mroku?
Ja mam level strefy mam pierwszy chyba niecały, tam pisało, bo level ten w grze mam 18, chyba że od tego z gry zależy.
No to dziwne, ja też mam pierwszy.
No nie wiem, ciężko powiedzieć.
Ja za niedługo i tak cię dogonię pewnie, bo mam już 13 level, także chwila czasu i...
No jeszcze musiałbyś podgonić solo.
Wrogowie, wrogowie.
Dobra,
You want to die?
No szybko poszło.
No, to uliczni to są, tu mi coś wypadło. Aha, bo ja mam pełny ekwipunek, o kurde.
O kurde.
A to
To na Madison Stand sprzedamy pewnie.
To nic, no tam albo sprzedamy, albo ja sobie coś rozmontuję.
O, poczekaj, jakaś potyczka. Możemy ją zrobić. Po drodze jest akurat. Dobra, to ujęcie wody mam po drodze, to możemy iść.
No to... Mhm. O, ujęcie wody, pamiętam, kiedyś taka misja, były takie.
O kurde, poziom trudny.
No, musimy uważać tutaj.
Dobra, to idziemy na dół?
No tak.
Radio communication intercepted.
Okej. Ponownie trzeba uruchomić pompę.
Mhm.
Okay. Now shut off all the pumps for East 29th. Hold on, hold on. Whoever labeled these has the worst goddamn handwriting.
Dobra, zobaczmy.
Just hurry up. The boss doesn't want the hydrants working when we make our push.
Oho, to jest trudna misja, dobra. Musimy tutaj uważać.
No, a to już wiem, robiliśmy podobną misję kiedyś, nie?
Pamiętam, tylko... Tak. Dobra, strzelamy. 3, 2.
Teraz się uda, uda się.
Dobra, zrobiliśmy wszystkie.
Dobra, no trzeba tam zejść, chyba włączyć tą pompę i tam na dole później będą te.
Tak. Tak, to możesz włączyć pompę, a ja tu będę osłaniał.
Mhm. Dobra, już i lecę.
Warning. Water pressure at critical levels.
Okej, włączony.
Przed nami są, uważaj, idź tam.
Warning. Hostile forces approaching.
Zapomniałem przeładować, ajajaj.
Warning. Water pressure at critical levels.
Nice.
Dobra, są. Zaraz chyba trzeba będzie włączyć któryś.
Następny.
A nie, jeszcze minuta chyba do tego.
Na górze, na górze, na górze, na górze, na górze, na górze. Masz. Widzisz wykrzyknik.
No widzę, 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 to już biegnę.
Warning. Hostile forces approaching.
Dobra, teraz tam musimy...
Dobra. Przechodzę, żeby włączyć. Ej, coś zacina? Nie. Chyba nie.
Włącz to, włącz to.
Włączyłem. Teraz jest obrona.
Okej.
Obrona jest do tego.
Dobra.
Czekamy. Broń pompy. Tak, broń pompy, czyli...
Musimy jej teraz bronić.
Tak, tak.
Warning. Hostile forces approaching.
U ciebie są, u ciebie są, u ciebie są.
A oni chyba wyłączają ją? Czy nie?
Właśnie dlaczego trzeba ją bronić.
Warning. Water pressure at critical levels.
Odkręcam, odkręcam, musi... Asekuruj mnie.
Okej.
Nice.
Dobra, mamy.
Jeszcze coś, jeszcze coś.
Tak, jeszcze chyba jedna fala będzie? Czy coś takiego?
Warning. Water pressure at critical levels.
Jeszcze chyba więcej. A, tam jest do włączenia.
Warning. Hostile forces approaching.
Podejdziesz?
A, kryj mnie, kryj mnie, kryj mnie, żeby mnie nie spiszkował.
No, no.
Dobra, jest.
Dobra, tego mamy. Tego mamy.
Nice, mamy to.
Jest zrobione.
Jeszcze jeden wróg, jakiś wróg jest.
A, usuń, usuń, dobra. O kurde. Był za mną, nie zauważyłem go.
Nice. Nice, dobra, to zaraz lutujemy.
No,
Można w końcu polutować.
no, coś powypadało.
Niebieską rzecz mam nawet. Także nice.
A ja sobie na szybko rozmontuję rzeczy, bo mam za dużo.
Nice, Kamil, nice.
No, nieźle, nieźle poszło. Czekajcie, co tutaj się dzieje. To możemy X. Okej. Coś tu powypadało.
To co, idziemy? Wracamy?
Tak, wracamy.
Znaczy idziemy do bazy w sumie, to nie wracamy. Idziemy po prostu dalej.
Dobra, górą wychodzimy i ja sobie muszę pójść chyba te rzeczy posprzedawać albo coś. Bo Kurde, przeładowany jestem, no. Nie zwróciłem na to uwagi wcześniej. No to nic.
Przynajmniej wrogowie.
Mhm.
A to są nasi? Nie. Nie, to są nasi, sorry. <laughs> XD.
A, no dobra. Też się tak zdziwiłem, wrogowie.
No i jesteśmy Madison Stand.
Chce coś? Nie. Czy dałeś?
Ja jej dałem, no.
Aha, dobra. <clears throat> Tutaj czasem właśnie ci ludzie potrzebują jakieś...
Mamy nową misję. Tylko poczekaj, uzupełnimy mu samo, co?
Mhm, no, przydałoby się.
Musimy iść na górę. I sobie mapę uzupełnimy pewnie.
No, może się coś tam odblokowało, zobaczymy zaraz.
Trzeba wejść na mapę chyba. Raport sytuacyjny.
O. O, ja sobie od razu
Okay, here's the deal. Used to be me and my boys, we keep everything running smooth around here.
tu się chyba da sprzedać, nie?
But now half my boys are dead.
Mam nadzieję.
Vic joined up with those cleaner jackoffs, and things are out of control.
Tam jest dostawca sprzętu, no.
You gotta step in, because I got nothing.
Tylko gdzie tu można uzupełnić ammo?
Szukaj agentów.
A nie, tutaj masz uzupełnienie, dobra.
Gdzie jest? Na dole?
Nie, przy sprzedawcy, co nie? Masz taką niebieską skrzynię.
Aha, bo tędy się wchodzi. Kurde. Dobra, uzupełnij. I jeszcze podejdziemy sobie na tutaj. Sprzedaj. To sobie zaznaczymy to. To też sobie zaznaczymy tego może nie. Plecak bojowy, o. Dobra, sprzedaj złom.
Dobra, nice.
Hey, a happy customer is the best customer.
Dobra, ja też mam posprzedawane, uzupełniony jestem, także możemy wychodzić chyba, tak?
No, to możemy robić ten zakładników, co mamy obok.
Mhm. Możemy zrobić.
I możemy w sumie powoli kończyć odcinek, bo tam, no, trochę tam, że tak powiem.
No, zobaczymy, jak ta misja pójdzie. Może się jakaś potyczka jeszcze trafi po drodze. Zobaczymy.
Patrz, ile misji się odblokowało, ty. Sporo.
A poczekaj, bo tu gdzieś mapa jeszcze może być. Czekaj, jeszcze zobaczę.
Potyczka, misja poboczna.
Bo u nich na tej kryjówce jest jeszcze mapa powinna być. A tu też daje trochę misji.
Tak, mówisz?
Także jeszcze się wrócę do bazy, wiesz? Tak.
Dobra, to ja też wrócę, bo chyba ja też muszę odkryć, nie? Samemu. Tak mi się wydaje. Czy grupa też może, nie wiem.
You are now entering a safe area.
To...
Pamiętam, tak, znaczy chyba musisz też wejść, ale pamiętam, że... O, jest mapa. Na górze ma.
Mhm.
O, i patrz, ile misji doszło.
No, rzeczywiście, teraz tak. Wsparcie od TF, uwalnianie zakładników, badania nad wirusem jakieś.
Nice. Dobrze sobie przypomniałem o tych mapach.
No, w każdej tej są, nie?
Warning.
Tak.
You are now leaving the safe area.
Praktycznie takiej.
Dobra, to potyczkę mamy 100 metrów od siebie, po lewej, także możemy iść. Uwolnić zakładników.
Mhm. Dobra, no to lecimy. No tak.
All units be advised, Rikers have seized a parking garage on East 24th. Civilians confirmed on site. Division response requested.
Zabezpiecz obszar, parking. No, ciekawe, tutaj może być trochę. A jest chyba ktoś już pierwszy, no.
Widzę jednego. Idą, idą.
No, wchodzą. Uważaj, bo snajper tam jest. Dobra, zdjęty.
Warning. Hostile presence detected.
O, jest opancerzony gościu. Granat, granat nam rzucił. Czekaj. Kurde. O nie, prawie padłem.
Dobra.
Został porażony prądem.
No widzę, widzę. Podejdziemy, podejdziemy może, co?
Ta. Nice, o Jezu, na resztkach sił, ale przeżyłem jak.
Dobra, jest. No, ja ostatnim nabojem chyba go zabiłem.
Ja ostatnim skrawkiem życia. Ej, znowu niebieska rzecz.
No ja mam zielone, mi powypadały. Dobra.
No i trzeba teraz klucz poszukać. W okolicy.
Mhm. No, ciekawe, czy jest, masz?
Tu mamy klucz.
Dobra.
I teraz idziemy szukać zakładnika.
Uwolnij zakładnika na górze. Tu jest, a tu jest, dobra.
Okej, on jest takim. O, mamy tutaj od razu ten.
No i tu widzę, że nawet nie jeden gościu.
Thank you, Agent. We appreciate it.
No dobra, czyli zaliczona potyczka.
Ogólnie, Kamil, mamy 20 minut materiału i nie wiem, czy my chcemy kończyć już odcinek w sumie.
Wiesz co, może jeszcze jedną polecimy jakąś misję tutaj gdzieś. I myślę, że wtedy można by ten odcinek zakończyć.
Ale powiem ci, że są takie dłuższe misje.
Dłuższe?
Chociaż, o, jest uwolnienie zakładników, dobra, jest uwolnienie zakładników jeszcze.
No to możemy jeszcze polecieć, bo to taka misja będzie, myślę, że dość krótka.
Na zakończenie, no.
No.
300 metrów, tak.
Mhm. No, czy będzie tam.
No i wrócimy sobie do Madison Stand i stamtąd zaczniemy pewnie nowy odcinek już w najbliższym czasie, bo widzisz, trochę tej misji jest do zrobienia. O, mamy po lewej wrogów.
No jest trochę misji, także zobaczymy, jak to wyjdzie.
O kurde, powalił mi jednym strzałem.
Agent on your team is down. Requires assistance.
O kurde. Dobra, czekaj.
Aż apteczkę pod V, pamiętaj.
Tak, pamiętam. No nie, co ty robisz?
No Dobra, co jest? Nie, nie.
Co, on znowu cię powalił?
Ta, na hita. Za mocni chyba oni są. Podchodzi ci jeden. Po prawej masz gościa, po prawej mojego gościa. Musisz mi podnieść. A.
Czekaj.
Już za późno.
O kurde, ja też chyba. O ja, to oni mają 18 poziom, dlatego taka. Aj. Fuck.
No nic, to ja się odradzam na Madison Stand i obchodzimy ich po prostu. Idziemy od razu na tą potyczkę.
No, no. Kurde.
No bo oni niestety o 18 poziom mieli, to dla ciebie trochę za mały. Dlatego cię tak powalił chyba.
Mhm.
Kurde. Czekajcie, uzupełnienie sobie zrobię. Dobra, możemy wyjść.
Warning. You are exiting the safe area.
Gdzie ty jesteś? Tylko za mną sobie.
Wychodzę, wychodzę, wychodzę już.
Okej.
Dobra. Kurde, no nie spodziewałem się, że tacy będą mocniejsi.
Wiesz, gdzie idziemy w ogóle?
To jest, za tobą idę.
No dobra.
O kurde, jakiś gość mnie dopada. Może mu ucieknę. Że zrespił się tam? To aż dziwne.
Kurde, mam dużo wrogów.
A tu nie jest czasem strefa taka na wyższe poziomy? Gdzie my idziemy? Może tak być.
Chyba nie. Gonią mnie. A musimy ich zabić.
No ja właśnie gonią i ja właśnie idę też. 16 poziom.
To oni są do...
Nie no, ci są nawet. I co to jest? Nie trafiam nic. Dobra. Dobra, dead.
Dobra, nice, leżą wszyscy.
No, dobra, mamy. Kurde, tam się.
Jakaś zielona rzecz.
No mi nic nie powypadało tutaj akurat. Także.
Dobra, możemy iść dalej.
Mhm. Dobra. Reload jest? Reload jest, ok. Tam jakieś transakcje, bo ale to nic, podążamy akurat tutaj.
Mam nadzieję, że tu poziom wiadomo w miarę.
Przed nami są.
Looks like an easy kill.
No i zablokowało mi się ten, wziąłem escape, wcisnąłem i mi się.
O, szybko poszło.
<laughs>
Okej. Dobra, to idziemy teraz. Jak mamy tam wejść? O, to jest... Nie, ślad agenta tam ciul. Jakby tam mam wejść?
A to jest tutaj w tym? W tym budynku? Może być z drugiej strony albo po dachu. Chociaż po dachu. Może nie. A tu jest linka, ty. Tu jest linka.
Ja nie mogę wjechać po tej lince.
Division, JTF dispatch.
Czemu? A, teraz mogę.
Rikers have taken hostages at a gallery on East 20th, requesting backup.
A może była w użytku przeze mnie, dlatego. Czasem tak chyba jest tutaj, w tym. No i tu już mamy wrogów, widzę.
Okej.
To co, dajemy?
Poczekaj, wceluję się snajperką. Dobra, jestem gotowy.
No to dajemy.
Aha, no to nieźle.
Agent on your team is down.
Na hita mnie zdjęli.
Requires assistance.
Zdjęli, to poczekaj. Jak możesz podejść, to podejdź.
Tak, jestem już. Ready. No, jestem.
Dobra, odradzam.
Co ja zrobiłem?
Granat zrzuciłeś chyba.
Tak?
No, ale nic mi nie odjęło, wiesz, także...
Ja myślałem, że dałem tą apteczkę. Dobra, <laughs> może się podejść jeszcze raz.
Sam siebie chyba <laughs> powaliłeś.
Nice. Dobra.
Dobra. A jeszcze ktoś jest chyba.
Nowi.
Warning. Hostile presence detected.
Jeszcze wychodzą.
Na górze, góra, góra, góra.
No.
Nie no, kurde.
Dobra.
Obity jeden.
Nice, dobra.
Dobra, jest. Udało się? Udało się chyba całe zabezpieczyć. Trochę powypadało rzeczy.
Tak, chyba tak, no.
Amunicja, apteczka, amunicja chyba tam była.
Teraz wejść tam na górę, co nie? A, jest drabinka.
No, rzeczywiście jest tutaj. No, po drabince się da, tam chyba linką się nie da wjechać tak na raz. Może.
Dobra, teraz musimy uwolnić. O, trochę daleko.
No, po drugiej stronie widzę. Uważaj, bo możemy mieć tu wrogów też.
Tak, tak. Jestem czujny.
Tam chyba przez okno, nie? Nie, nie, chyba nie. Chyba tu już oni są. Tak, tutaj jest. To trzeba otworzyć tyle chyba.
No i mamy.
No, jest.
Dobra, to co, Kamil, dzięki za odcinek.
Solid work, Division. We're lucky to have someone like you around.
Będziemy robić dalej następne misje.
No.
14 level osiągnęliśmy.
Dzięki również. Ja mam 19 i kawałek, także no.
Coś pięknego, coś pięknego.
Misje nawet fajne się trafiły, także nie było źle.
Tak, dokładnie.
To co, dzięki i do następnego odcinka w takim razie.
Tak, do następnego. Dzięki wielkie za pomoc i za obecność.
I dzięki również wszystkim. Do następnego.